Amaretto, ale jakiś remix obstawiam.
Chciałeś moje spodnie? O, dobra. Ja wstałem, zapomniałem, spotkanie mam. Przed sekundą się obudziłem, więc i tak jestem spóźniony.
O ma, ale dobrze, że majtki miałeś.
Dobra, chociaż majtki miałem.
Matko.
Su navi per mari e io non so, no, no, non esistono
Analiza.
Dobrze.
più. Quando sei lontana sogno all'orizzonte mancano le parole.
Gucio happy lecisz dalej.
Ja sì, lo so che sei con me, con
Decydujesz się więc na stworzenie profilu na Twitterze o charakterze erotycznym i zaczynasz na tym zarabiać całkiem dobre pieniądze.
Dzień dobry.
Jednak pomyślmy, jak po tych doświadczeniach odnajdziesz się w związku. Jeśli trafisz na tolerancyjnego chłopaka, to dobrze, ale co jeśli twoja praca lub przeszłość będzie mu przeszkadzać?
Dzień dobry.
Rodzina również może nie być zachwycona tym, że ich córka zarabia w ten sposób w internecie, przecież nie tak ją wychowano.
Widziałem taką, co miała w
Misklik! Nie, proszę nie, kurde w dupę, nie, nie, kurde w dupę, nie, przepraszam. Proszę, proszę, kur... No jest dupa. Zapomniałam gońca najpierw wystawić. Kretynko!
Ty uległy piesku, moja minuta życia jest cenniejsza niż twoje całe życie. Nie marnuj czasu, kwoty minimum pięćdziesiąt złotych, PayPal, Blik i tak dalej. Ja wam mówię prawdę, czasem se tylko przeklnę, czasem robię akcje charytatywne, gadam z widzami, nie oszukuję was na hajs od kiedy oszukałem was na hajs raz bardzo ostro. Yy, gram w szachy, uczę, coachingi robię, założyłem stronę z kursami, gdzie robię kursy. Nikogo nie wyzywam z widzów, chyba że jest jebaną k***ą i zasłużył. Halo? Pierdolone! Tak kurwa, słychać w chuju twoim. Zaraz to naprawię.
Czy mam pierścionek od Bartka? Nie. Szkoda. Czy Bartek żyje po challenge'u? Tak. Żyje. Żyje i wraca do sił, ale jeszcze do...
Oj. Się mikser. Oho. Słychać mnie? Przecież po zbiciu tracisz pionka i w ogóle. Tą partię nawet grałem z Zbigniewem yy, Jaskółką. Ty, p***łem się, pomyliłem się, bo zagra D pięć. Ja pierdykam, pomyliłem się. Fuck. Tu najpierw trzeba...
Dobra, bo ja nie... Nie no, co jest? Oj! Sorry, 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 sorry. Oh my god, sorry. Nie! Nie, co? Oh my god.
Od teraz jak coś chcę powiedzieć, że się skończyłem, to kurwa minimum tysiąc złotych donate. Nawet nie stuwa. Serio mówię. Jeżeli ktoś chce moje brudne majteczki, to na priv się dogadamy. A jeśli ktoś chce, żebym go zwyzywał, to piszcie na Instagramie. I nazwał sobie to Gambit Fiuta, no. Uuuu, witam was, dzień dobry. Jebać.